Witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Kwiecień, firma Green Eco Poland. Znajdujemy się w województwie lubelskim, w miejscowości Glinny Stok. Znajdujemy się na plantacji kukurydzy sianej czwartego maja. Kukurydza znajduje się w fazie drugiego, trzeciego liścia. W sobotę był wykonany na całej powierzchni zabieg Humi Brown Gold dwadzieścia litrów na hektar wraz z bakteriami dwa i pół litra na hektar i do tego było dany aminokwas roślinny VIT ORG z dodatkiem wyciągu z drożdży w dawce pięć litrów na tysiąc litrów wody. Dzisiaj mamy poniedziałek. Widać, że już troszeczkę lepiej ta kukurydza wygląda. dwudziestego trzeciego maja będzie wykonany zabieg dolistny produktem fosforowym Magic P Star, który zawiera fosfor oraz magnez w dawce dwa litry na hektar. Spotkamy się na tej plantacji za siedem dni i zobaczymy efekty działania tego produktu.